Dzisiaj w Słowie Bożym sporo jest gwaru, sporo jest hałasu, śpiewu, krzyku, radości. Jest dużo wyrażeń wskazujących na to w dzisiejszej liturgii Słowa, nawet bardzo dużo. W pierwszym czytaniu pojawiają się takie czasowniki jak ogłasza, zwiastuje, obwieszcza, mówi. Strażnicy podnoszą głos, wznoszą okrzyki radosne. Psalm nas wzywa do wielbienia Boga śpiewem. Zabrzmijcie radosnym śpiewaniem, śpiewajcie Panu pieśń nową. Wołaj z radości, cieszcie się, weselcie i grajcie, śpiewajcie Panu przy wtórze cytry, przy harfie, przy trąbach, przy rogu, radujcie się. Drugie czytanie jest bardziej nieco stonowane, ale też mówi o mówieniu, że wielokrotnie przemawiał Bóg na różne sposoby do ojców przez proroków, a to prorockie mówienie to też nie było takie, jakby sobie myszka piszczała po cichutku, ale to było przemawianie pełne mocy, nie zawsze grzeczne, nieraz bardzo, nieraz bardzo mocne. A cała Ewangelia jest o Słowie, o Słowie i o Janie Chrzcicielu, który o nim, o Jezusie daje świadectwo i jak słyszeliśmy w Ewangelii, głośno woła. Więc wszystko jest podniosłe, radosne, dość głośne i to jakoś współgra nam z charakterem tych świąt Bożego Narodzenia. Bo czy można sobie wyobrazić te święta przeżywane po cichu? Czy można wyobrazić sobie pasterkę, która była dzisiejszej nocy bez śpiewu i wszystkie msze dzisiaj recytowane, takie po prostu. Dziwne by to były święta, jakieś takie nieświąteczne, jakieś takie za ciche. Więc śpiewamy, śpiewamy kolendy, włączamy sobie kolendy, bo trudno sobie wyobrazić radość bez śpiewania. I w tej całej radości śpiewaniu jest takie coś, co zdumiewa i zaskakuje. I to jest w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Tam padły takie słowa: zabrzmijcie radosnym śpiewaniem wszystkie ruiny Jeruzalem. Radość kojarzy nam się zwykle z bezpieczeństwem, spokojem, jakimś dobrobytem, szczęściem. Musi być powód do tej radości, a tu powodu nie ma. Niech zabrzmią radosnym śpiewaniem ruiny.
Można powiedzieć, że łatwo to odnieść do naszego życia, słuchajcie. Bo łatwo jest nam się cieszyć, kiedy jesteśmy zdrowi, najlepiej jeszcze bogaci. Trudniej nam się cieszyć, kiedy jesteśmy chorzy i do tego biedni. Trudniej jest się cieszyć, mieć radość, kiedy przychodzą kłopoty. Trudno jest mieć radość, kiedy rozpada się małżeństwo, kiedy w rodzinie jest niezgoda, kiedy zostaliśmy przez kogoś oszukani. Trudniej mieć radość, kiedy wszystko się sypie. Trudniej, kiedy nasze życie zaczyna przypominać ruinę. I co wtedy robić? Śpiewać z radości? Ano śpiewać z radości. Ale to nie jest istota sprawy. Bo nie chodzi o to, żeby w swoim nieszczęściu, w swoim upadku, w swoim poplątaniu sobie postanowić, odtąd będę pozytywnie podchodził do życia, odtąd będę miał radość, będę z uśmiechem szedł przez życie. Ludzie, przecież to nie wyjdzie, to nie ma prawa zadziałać, nic to nie da. To nie ten kierunek. Co innego jest fundamentem naszej radości. Fundamentem tej radości jest nasza wiara i nasze spotykanie się z Bogiem. Bo kiedy wszystko jest w rozsypce, to nie jest to powód do żadnej radości. Ale myśl o tym, że jest ktoś, kto jest w stanie te ruiny odbudowywać, odnawiać, porządkować. To już może być źródłem radości. I to nie tylko wiara w to, ale też doświadczanie tego, że Bóg żyje i działa, że jest obecny, przyszedł do nas i chce w naszym życiu działać. I o to właśnie chodzi, że chrześcijaństwo to nie są pewne tradycje, pewne rytuały, tu znak krzyża, tam pokropię, tu jakiś pacierz zmówię, choinkę postawię i ja jestem chrześcijanin. Nie o to chodzi. Chodzi o wiarę i doświadczenie bycia z Bogiem, doświadczenie obecności Boga. Doświadczenie tego, że On prowadzi, że daje światło, wskazuje kierunek, że też mówi do nas, objawia się w głosie sumienia. To jest doświadczenie tego, że nie jest się nigdy samemu, że On jest z nami, jest Bogiem z nami. Wreszcie doświadczenie Jego mocy, tego, że dla Niego nie ma nic niemożliwego. I On przychodzi.
Nie zawsze w wyznaczonym przez nas czasie. Nie zawsze w taki sposób, jakbyśmy sobie to umyślili, bo jest kimś nieskończenie wolnym, ale przychodzi niezawodnie. I myślę, że to ważne, żeby w tę uroczystość to powiedzieć, kiedy jest nas trochę więcej niż zwykle. To, że Bóg jest. Bóg jest, działa, jesteś dla Niego ważny. Jesteśmy Jego dziećmi, a On jest Bogiem mocnym, jest Zbawicielem świata. I tak jak przyszedł na świat w jakiejś szopie czy stajni, jak zwał, tak zwał, tak jest w stanie przychodzić do różnych ruin w naszym życiu. Może przyjść do ciebie, kiedy ci się coś w życiu rozsypało. Kiedy myślisz, że to, co masz albo to, kim jesteś, to jest jakaś klapa, ruina. On jest w stanie zrobić wiele. Jest w stanie dawać nowe życie, odbudowywać. Odbudowywać to, co zwalone, stawiać to, co upadło, rozplątywać to, co poplątane, odnawiać to, co zniszczone. Bóg ma taką moc, żebyśmy tylko zrobili Mu miejsce. Żeby nie było tak jak przy narodzeniu Chrystusa, że nie było dla Niego miejsca. Chodzi o to, żeby zrobić Mu miejsce. Pozwolić być Bogu Bogiem konkretnie w moim życiu. Pozwolić Mu działać. I prosić Go też o to, żeby działał. Powierzać Mu samego siebie. Po to, żeby cieszyć się życiem, które On daje. I żeby ruiny, jeśli takie są, też mogły radośnie śpiewać.